Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami film na top ligi europejskie, wszystkie podstawowe ligi od piątku do poniedziałku. Zapraszam serdecznie na film. Partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować. Wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostaną dla Was dostępne. Zacznijmy od polskich lig. Jeśli chodzi o statystyki, to tak jak mówiłem, będą w następnym filmie razem ze statystykami z tego filmu. Nie wyrobiłem się, ponieważ za dużo pracy mam z grupami VIP-owskimi. Tak więc statystyki będą łączone z przyszłym filmem. Akurat polskie ligi w zeszłym filmie były na plusie, a tutaj zaczynamy remisem Radomiaka z Górnikiem Łęczna za 3,85. Lech Poznań wygrywa z Wisłą Płock 1,50. Raków Częstochowa, Bruk-Bet, remis 4-0. Lechia, Górnik Zabrze, również remis 3,55. Pogoń Szczecin, Jagiellonia, jedyneczka 1,86. Wisła Kraków, Śląsk Wrocław na jedynkę 2,40. Zagłębie Lubin z Cracovią remisuje za 3,15. Warta Poznań, Stal Mielec, dwójka 3,20 i Piast Gliwice, Legia Warszawa, dwójka 2,45. Tyle w Ekstraklasie. Mamy pierwszą ligę, Chrobry Głogów z Miedzią Legnica na remisie 3,30. Górnik Polkowice Korona Kielce 1 3,15. Bombeczka Resovii w meczu z Arką za 5,80. Puszcza Niepołomice nie po faworycie wygrywa za 3,60 z GKS Katowice. GKS Tychy 1 ze Skrą Częstochowa 1,65. Zagłębie Sosnowiec wygrywa z Podbeskidziem 3,25. Odra Opole, GKS Jastrzębie 1 1,95. Widzew ŁKS Derby Łodzi dwójeczka 3,40 i Stomil remisuje z Sandecją za 3,40. Mamy trzy kupony z Ekstraklasy. Na początek obie strzelą Lechia Górnik, Zagłębie Cracovia i Wisła Śląsk Wrocław za stówkę 573. Drugi kupon, kupon overowy. Lech Poznań, Wisła Płock na overze 2,5 bramki i na overach 1,5 mamy Lechię z Górnikiem i Wisłę Kraków ze Śląskiem Wrocław za stówkę 297. Trzeci kupon to wygrana Lecha Poznań, Pogoni Szczecin i Legia Warszawa z Podpórką za stówkę 379. Mamy Premier League, Liga Angielska. Zaczynamy remisem Arsenalu z Aston Villą 3,65. Bombkowy remis to Chelsea Norwich 7-0. Crystal Palace z Newcastle wygrywa za 2-0. Everton Watford również 1.
1,65. Leeds remisuje z Wolverhamptonem 3,40. Southampton wygrywa z Burnley 2-0. Manchester City na wyjeździe pokonuje Brighton za 1,45. Brentford wygrywa z Leicester u siebie 2,77. West Ham Tottenham remis 3,40. A na zakończenie Manchester United u siebie przegrywa z Liverpoolem za 2,36. Mamy Championship, Cardiff Middlesbrough, remisik 3,15. Birmingham Swansea, również remis 3,20. Blackburn wygrywa z Reading za 1,95. Blackpool Preston dwójeczka 3,10. Bournemouth wygrywa z Huddersfield 1,70 i remis Coventry z Derby za 3,90. Luton wygrywa z Hull 1,87. Millwall remisuje ze Stoke 3,15. Queen's Park Rangers na wyjeździe pokonuje Peterborough 2,25. West Brom u siebie pokonuje Bristol City 1,45. Sheffield United wygrywa w Barnsley za 2,21. A na zakończenie remis Nottingham z Fulham 3,40. Trzy kuponiki z Ligi Angielskiej to Manchester City, Southampton z podpórką i wygrana Evertonu za stówkę 308. Drugi kupon obie strzelą. Arsenal, Aston Villa, Leeds, Wolverhampton i Brentford, Leicester za stówkę 512. I kupon overowy, 2 overy, 2,5 bramki, Arsenal, Aston Villa i West Ham, Tottenham i over 1,5 Leeds, Wolverhampton za stówkę 436. Dalej mamy Ligę Francuską, Ligue 1. Saint-Étienne remisuje z Angers za 3,30. Nantes remisuje z Clermont 3,45. Lille remisuje z Brestem 4,15. Wygrana Nicei z Lyonem za 2,65. Lens Metz 1 i 1,65. Lorient Bordeaux remis 3,45. Reims Troyes remis 3,25. Rennes ogrywa Strasbourg za 1,90. Monaco remisuje z Montpellier za 4,75, a Marsylia ulega u siebie PSG za 1,70. Druga liga francuska, mamy wygraną Toulouse na wyjeździe z Paris FC za 2,30, remis Ajaccio z Nancy 3,50, Amiens Valenciennes dwójeczka 3,40, Caen na wyjeździe wygrywa z Dunkierką 2,50, Dijon ogrywa Grenoble również na wyjeździe za 2,90, Nîmes Guingamp dwójeczka 2,85, remis Le Havre z Pau FC 3-0, Noir u siebie przegrywa z Rodez 2,75, Sochaux wygrywa z Quevilly Rouen za 1,75, a na zakończenie Auxerre rozprawia się z Bastią u siebie za 1,85.
Trzy kuponiki z Francji to Lens, Stade Rennes i PSG z podpóreczką. Za stówkę 375. Kupon na obie strzelą Nicea Lyon, Lorient Bordeaux i Monaco Montpellier za stówkę 484. Trzeci kupon to overy, 2,5 brameczki Monaco Montpellier, Marsylia PSG i półtorej bramki Nicea z Lyonem za stówkę 305. Bundesliga, Liga Niemiecka. Na początek Mainz remisuje z Augsburgiem za 3,75. Borussia Dortmund na wyjeździe ogrywa Arminię za 1,40. Bayern Monachium u siebie wygrywa z Hoffenheim 1,20. Lipsk bombkowo remisuje z Fry za 9,75. Wolfsburg remisuje z Freiburgiem 3,35. Mönchengladbach na wyjeździe pokonuje Hertę za 2,0. FC Köln, Bayer Leverkusen 1 3,15. Stuttgart Union Berlin 2 2,90. Bochum Frankfurt 1 3,35. I druga Bundesliga to Erzgebirge Aue ogrywające Ingolstadt za 2,45. Paderborn HSV 2,61. Dwa remisy Nürnberg z Heidenheim i Düsseldorf z Karlsruhe. Dalej mamy Darmstadt wygraną na wyjeździe z Kiel za 2,80. Schalke u siebie pokonuje Dresden za 1,60. Regensburg Hannover dwójeczka 3,05. Sandhausen Werder Brema dwójeczka 1,75 i St. Pauli z Rostock 1 1,60. No i mamy trzy kuponiki z Niemiec: Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach i overek 1,5 w meczu Mainz-Augsburg za stówkę 371. Kupon na obie strzelą Arminia Borussia Dortmund, Hertha Borussia Mönchengladbach i Stuttgart Union za stówkę 494. Kupon overowy to overy 2,5 bramki w meczu Arminia Borussia i Köln Leverkusen oraz over 1,5 bramki w meczu Wolfsburg-Freiburg za stówkę 310. Mamy Ligę Włoską, Torino Genoa, remis 3,60, Sampdoria Spezia, dwójeczka 4,70, Salernitana remisuje z Empoli 3,45, Sassuolo remisuje z Venezją 4,40, Bologna ogrywa Milan za 3,55, Atalanta wygrywa z Udinese 1,42. Trzy remisy Fiorentina Cagliari, Verona Lazio i AS Roma z Napoli. A na zakończenie Inter pokonuje Juventus za 2,17. Mamy Serię B, a tam Alessandria przegrywa u siebie z Crotone za 2,40. Benevento ogrywa Cosenzę 1,55. Dwa remisy Lecce Perugia, Monza Cittadella. Dalej mamy wygraną Vicenzy na wyjeździe z Ternanon za 4,20. Frosinone ogrywa Ascoli 1,9. Brescia remisuje z Cremonese, tak samo jak Pisa z Pordenone. Na wyjeździe Parma ogrywa Reginę za 2,85, a Spal remisuje z Como za 3,45.
I trzy kupony z Włoch to Inter z podpóreczką, obie strzelą Torino Genoa i Sampdoria Spezia za stówkę 403. Kolejny kupon na obie strzelą Sassuolo Venezia, Atalanta Udinese i Roma Napoli za stówkę 458. Kupon overowy, wszędzie overki 2,5 bramki, Sassuolo Venezia, Bologna Milan i Atalanta Udinese za stówkę 420. Mamy Ligę Hiszpańską, La Liga rozpoczyna meczem Osasuna z Granadą i tam będzie remis 3,45. Valencia ogrywa Majorkę za 1,75. Potem mamy dwa remisy Cadiz Alaves i Elche z Espanyolem. Atletico Bilbao wygrywa z Villarrealem, Sevilla ogrywa Levante, a Barcelona przegrywa u siebie z Realem Madryt w Grand Derby. Betis wygrywa z Vallecano 1,85, Atletico Madryt u siebie pokonuje Sociedad za 1,75, a Getafe remisuje z Celtą Vigo za 2,95. Mamy drugą ligę hiszpańską, a tam Cartagena na wyjeździe pokonuje Eibar za 4,15. UD Ibiza, Fuenlabrada 1,210, Gijon z Valladolid 2 3,05. Lugo ogrywa Malagę na wyjeździe za 3,85. Leganes wygrywa z Teneryfą 2,15, Amorebieta Real Sociedad B 1,280. Dalej mamy Mirandę z Almerią dwójkowo 2,30, Burgos Huesca dwójka 2,80, Ponferradina Real Oviedo dwójeczka 2,65, a na zakończenie Las Palmas ogrywa Alcorcon za 1,70. I hiszpańskie kupony: Real Madryt z podpóreczką, Atletico Madryt i Sevilla za stówkę 377. Kupon na obie strzelą Barcelona Real Madryt, Real Betis z Vallecano i Atletico Madryt Sociedad za stówkę 594. Trzeci kupon overowo, 2 overy 2,5 Barcelona Real i Betis Vallecano oraz over 1,5 Sevilla Levante za stówkę równe 4 stówki. Mamy ligę holenderską, a tam Willem II Tilburg ogrywa Fortunę Sittard za 1,90. Utrecht wygrywa z Heerenveen 1,50, Heracles ogrywa z Zwolle 2,50, Sparta Rotterdam ogrywa RKC Waalwijk 2,55, Twente wygrywa z Nijmegen 1,8, Cambuur Feyenoord dwójeczka 1,65, Bombeczka w meczu Vitesse Go Ahead Eagles na dwójce 5,50. Ajax ogrywa PSV za 1,60, a Groningen ulega u siebie zespołowi AZ Alkmaar za 1,85. Trzy kupony z Holandii to Utrecht, Alkmaar i Feyenoord za stówkę 418.
Kupon obie strzelą, Willem II Tilburg, Fortuna Sittard, Utrecht Heerenveen i Zwolle Heracles za stówkę 488. Kupon overowy, 2 overy, 2,5 bramki, RKC Waalwijk, Sparta Rotterdam, Cambuur Leeuwarden z Feyenoordem i over 1,5 Zwolle Heracles za stówkę 327. Mamy królewski kuponik, a na nim Atletico Madryt, zakład bez remisu, 1,25 w stronę jedynki, Sassuolo Venezia, over 2,5 bramki za 1,60 i Piast Gliwice Legia Warszawa x2 2,720 miniaturkowe do wzięcia z królewskiego tygodniowego kuponu. Mam nadzieję, że na plusie. Mamy grupy VIP-owskie z futbolu amerykańskiego. Jeśli macie ochotę dołączyć, to zapraszam do kontaktu na sportpredictions.pl@gmail.com. A w drugiej grupie, jeśli gracz nie wyjdzie na plusie, przez cały okres trwania abonamentu zostanie mu zwrócona właśnie opłata abonamentowa. Taki bonusik dla Was ode mnie. A jeśli chodzi o piłkę nożną, również mamy dwie grupy VIP-owskie, VIP Standard i VIP Premium. Jeśli jesteście zainteresowani piłką nożną, zapraszam do kontaktu mailowego. I Liga Typera, mamy mecz Piasta z Legią, Ajax PSV, Barcelona Real, Manchester United Liverpool, Inter Juventus, Arminia Borussia Dortmund i Marsylia PSG. Każda odpowiedź warta 2 punkciki. Typujemy w komentarzach pod tym filmem. Nie edytujemy komentarzy i typujemy tylko do momentu rozpoczęcia się danego meczu. Zapraszam wszystkich do zabawy. Ranking Ligi Typera wygląda w ten sposób. Jest aktualizowany po seriach dziennych oraz tygodniowej. Kolejne serie dzienne będą ujęte w kolejnych fazach, jak i oczywiście film o pucharach europejskich. Dzisiejszy wynik Legii Warszawa. Co mamy na kanałach? Serie dzienne piłkarskie na kanale podstawowym Polski Serwis Bukmacherski Sport Prediction. Mamy film weekendowy, który właśnie oglądacie, oraz filmy informacyjne, jakie dyscypliny obstawiać i psychologia w bukmacherce. Pojawi się niedługo stawkowanie z systemami. Dość fajny filmik. Na kanale dodatkowym wisi film o firmach bukmacherskich, research polskiego rynku oraz pojawiają się tam serie dzienne z innych dyscyplin niż piłka nożna i będą się pojawiać od poniedziałku. Jeśli chodzi o statystykę serii filmowych na chwilę obecną, wygląda ona w ten sposób. Mam nadzieję, że dodamy kolejne plusy dzienne. Ode mnie w tym odcinku to tyle. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Ja życzę wszystkim powodzenia, zielonego koloru i do usłyszenia w kolejnych filmikach.